Witajcie, jest końcówka września i jest to idealny czas na podsiewanie trawnika. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam krok po kroku, jak zrobić to w już istniejącą darń. Zanim zaczniemy sobie omawiać krok po kroku wszystkie czynności związane z podsiewem, chciałbym opowiedzieć Wam nieco więcej o tym, dlaczego zdecydowałem się na podsiew i dlaczego akurat wybrałem tą mieszankę. Moi stali widzowie na pewno wiedzą, że moim wrogiem publicznym numer jeden w tym roku jest wiechlina roczna. Dla tych, którzy oglądają ten odcinek po raz pierwszy, wyjaśnię, że wiechlina roczna to trawa, chwast o dość jasnym zabarwieniu, który nieco szpeci całokształt trawnika i bardzo trudno się go pozbyć. Jedną z metod do wyparcia tej wiechliny rocznej z trawnika jest intensywny podsiew. Inspiracją do wyboru tej metody walki z wiechliną roczną był film na kanale Uniwersytetu Tennessee, w którym robiono test, podsiewając właśnie życicą trwałą w dość dużych ilościach i rezultaty tego testu były naprawdę bardzo dobre. Podlinkuję Wam ten film w opisie. Czy mi się uda wygrać, ograniczyć wiechlinę roczną? Tego jeszcze nie wiem, zobaczymy w przyszłym roku, ale spróbować muszę. Natomiast jestem przekonany, że nic nie stracę, bo wprowadzając te odmiany do mojego trawnika na pewno poprawię jego wygląd, jego kondycję oraz mam nadzieję, że też wyprę wiechlinę roczną. Mieszanka, na jaką się zdecydowałem, to KVATRA REGENERACE, której producentem jest firma DLF. Co mi się podoba w DLF-ie, jest to, że wszystkie odmiany można sobie wygooglować. Wystarczy spojrzeć na zieloną etykietę, wpisać to w Google, dopisać DLF i wyskakuje nam odnośnik do strony internetowej producenta z pełną kartą charakterystyki tych odmian. Generalnie odmiany zastosowane w tej mieszance są dokładnie takie, jakie potrzebuję. Po pierwsze są jasne, co pozwoli mi nieco ukryć wiechlinę roczną w moim trawniku. Po drugie mają bardzo dobry profil odpornościowy, czyli są odporne na choroby, a na tym mi bardzo zależy, żeby nie stosować fungicydów na moim trawniku i utrzymać ten trawnik w maksymalnym zdrowiu. Po trzecie, tolerują niskie koszenie, no bo oczywiście lubię sobie skosić nisko trawnik. I po czwarte, mają cienkie blaszki liściowe i dzięki temu jeszcze bardziej zagęszczę mój trawnik i zrobię go nieco takim miętszym, przyjemniejszym dla bosej stopy mojej żony. Jeżeli chodzi o nasiona, to Jak już wspomniałem, jest to blend życicy trwałej. Są bardzo dobrze wyczyszczone i mają piękny, gruby kształt. To jest bardzo ważna cecha i kluczowe, ponieważ kupując mieszankę mamy pewność, że nie ma tutaj żadnych chwastów, żadnych badyli i kupujemy 100% nasion. Krok pierwszy, skoś trawę najniżej jak to u Ciebie możliwe. Etap drugi, czyli wertykulacja. Żeby określić, czy jest jeszcze właściwy termin na wykonanie tego zabiegu jesienią, warto spojrzeć na specjalistów w tej dziedzinie, czyli na drzewa liściaste.
Jeszcze jest czas. Jeszcze!
Jak widzicie, w mojej okolicy drzewa liściaste nie są jeszcze żółte, nie widać głębokich oznak jesieni, więc moim zdaniem jest to jak najbardziej dobry termin na wykonanie tego zabiegu. Wertykulację przed podsiewem wykonuje się po to, żeby nasiona miały lepszy kontakt z glebą. Ułatwi im to po prostu kiełkowanie. Ja tą wertykulację będę wykonywał oczywiście na krzyż, tak jak robię to zawsze. Później pozbieram sobie wszystko to, co wyszło spod wertykulatora i zacznę wysiewanie nasion. Pozbierałem już wszystko po wertykulatorze i teraz czas na nasiona. Wysieję to całe 150 kg mieszanki i robi się już ciemno, więc nie wiem, jak będzie z jakością nagrywania, ale planuję to wszystko zwałować moją kosiarką wrzecionową, która ma z tyłu wałki, wykonać oprysk z kwasów humusowych i rozpocząć podlewanie. Siewnik na razie ustawię sobie na piątkę, zobaczę, jak będzie szło, najwyżej zwiększę. Ogólnie wolę wysiać sobie trochę za mało nasion i później ewentualnie zrobić jeszcze dodatkowy przejazd, niż zorientować się, że w pewnym momencie tych nasion mi zabraknie.
Został mi ostatni zabieg, czyli oprysk kwasami humusowymi. Ten zabieg jest opcjonalny, ja natomiast zdecydowałem się wykonać ten zabieg, ponieważ wiem, że kwasy humusowe są dobre dla młodych roślin, dla nasion. Przykładem może być stosowanie kwasów humusowych w szkółkach roślin. No i po robocie. Co zrobić teraz z takim podsianym trawnikiem? Ja będę podlewał go 4 razy dziennie i dzienna dawka wody to jest 5 litrów. Podlewać będę go tak długo, dopóki nie spadnie deszcz i dopóki nie zobaczę pierwszych wykiełkowanych roślin. Ogólnie przed wysianiem nowych nasion nie zastosowałem żadnego nawozu. Trawnik jedzie na dawce azotu z sierpnia, a w tej chwili mamy końcówkę września, więc zrobiłem to po to, żeby stara darń nie rywalizowała zbyt bardzo z młodymi nasionami. Za około tydzień sypnę nawóz, coś w stylu 8-0-16, żeby zapewnić starej trawie troszeczkę azotu, a nowej większą ilość potasu. To wszystko w tym materiale. Jeśli film Ci się podobał, zapraszam do subskrybowania, komentowania i udostępniania mojego kanału innym trawnikomaniakom. Do zobaczenia w następnym odcinku. Wszystkiego zielonego.